Witajcie bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłem, że nakręcę film ze stosami ogniskowymi. Ja jestem z tych, którzy rozpalanie ognisk no już troszkę studiują i jestem za tym, aby mieć pewne ogniska. Czyli ognisko, które jest stosem, które jest ułożone, które w zasadzie mam pewność, że ono się rozpali. Dzisiaj, no tak troszeczkę z braku takiego jakiegoś obowiązku, troszkę miałem czasu, postanowiłem, że zrobię u siebie na podwórku, nie wychodziłem nigdzie daleko, u siebie na podwórku przećwiczę sobie technikę z rozpalaniem ognia w warunkach suchych, czyli z drewnem takim suchym. Takie drewno możemy znaleźć też na łąkach, które tam na obrzeżach lasu, gdzie spadające gałęzie szybko schną. Tak więc takie drewno można znaleźć, bądź jest to drewno po prostu żywiczne, przez co bardzo łatwo powinno się to zrobić, ale tak jak mówię, ja rozpalam ogniska pewne, tak więc będzie to stos. Przygotowałem już sobie taką podstawkę. Tutaj jest ona wykopana patykiem taka dziurka i specjalnie obciosany pieniek i ułożony. Przyszykowałem sobie tutaj rozpałeczki żywiczne, mniej żywiczne i różnej grubości patyczki. Tutaj mam też jeszcze takie trawy, można powiedzieć, patyczki trawy, co też ułatwi nam zadanie. Tak więc jest troszkę wietrznie, ale drewno jest suche, powinno się nam udać. Użyjemy zapałek, gdyż zawsze je mam przy sobie, tak więc cóż, bierzmy się do roboty.
Dobrze, jak widzicie, tutaj znajduje się tak zwane wejście. Tutaj będziemy podpalać. Mamy zapałki. Tutaj zrobiłem sobie taki powiedz, powiedzmy wiatrochłon. On, jak tutaj odpalę zapałkę, to powinienem ją spokojnie tutaj dać, tutaj nie wieje. Tutaj sobie ułożyłem klocki, dlatego że one są troszeczkę wilgotne, tak więc będą się od razu suszyć. Tutaj mamy suche drewno. <clears throat> Tu, tu. Tak więc e, będziemy mogli dokładać od razu, ale powinno się udać, e, gdyż e, no, powinno być dobrze to ułożone. Tak więc sprawdzimy.